Witam wszystkich bardzo serdecznie, Piotr F X z tej strony. Słuchajcie, no porobiłem troszeczkę, potestowałem troszeczkę, teraz nie miałem czasu, bo chcę wrócić z powrotem do tematu aplikacji. Zalogujmy się, zobaczmy, co tam jest. Ja tylko jeszcze zanim się zalogujemy, mówię otwarcie, Google ani login Facebooka nie działają, na razie nie jest to powyłączane, nie jest to poustawione. Jeżeli ktoś chce złapać ze mną kontakt poza, um, poza grą, żeby tutaj sobie założyć konto, możecie tutaj robić na Fitzner Piotr, pisane razem przez C, tak, Fitzner i Piotr. Także można się kontaktować przez Facebook e, albo przez grę, przez większość światów jako Piotr F X. Teraz tak, tutaj mój e-mail też jest prawidłowy. Pozostałe e-maile nie są prawidłowe, to są wszystkie wymyślone maile, tak? Tutaj ktoś napisał, widzicie powiadomienie. Ok, dobra. Sorry, że pokazuję tutaj znajomego, no ale, ale no już tak wyszło, nie wiedziałem, że po prostu tak będzie. No ale myślę, że się nie obrazi, to nieważne. W każdym bądź razie, co chciałem powiedzieć? Chciałem powiedzieć to, że tak, mamy już aplikację działającą, sprawną, można dodawać sobie tutaj, tak, test, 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 test. Można dodawać, można usuwać. To na razie działa i znika, tak? Także każda z tych kategorii tutaj działa. Teraz prosiłbym o to, żeby właśnie już dodawać, tak? Dodawać te rzeczy. Dlaczego? Dlatego, że nawet potem od Was z gildii mogą wejść i mogą zobaczyć, kto szuka planów na coś, kto ma plany, kto oferuje plany. Chciałbym zrobić wątek też arek, żeby były wątki też arek, tak? Także jeszcze bym to dołożył, bo często jest tak, że po prostu um, są ludzie, którzy no, w kupę gildiach, tak, że brakuje tych planów arek. W tym momencie można by było dołożyć tutaj, bo my mamy na Brisgard jeden nowy wątek arek i można tutaj było w szczegółach napisać wątek arek, przykładowo, tak, sobie. Także tutaj nie ma najmniejszego problemu. Mamy maratony, już też zrobiłem, też działają, nie ma akurat żadnych. Rozwój pereł. Tutaj są dane faktycznie takie, bo to już jest na serwerze, jest po H T T P S-ie, tak, także jest, jest bezpieczne. No i aktualizację tutaj opisałem po prostu, tak, wszystko. Także jak kogoś interesuje, to niech sobie przeczyta. Teraz już, już prawda, bym musiał wrzucić nową aktualizację. Jedyne, co nie jest pozmieniane, to jest tutaj, w tym miejscu linki nie wszystkie są podlinkowane, będę musiał po prostu wejść i zaktualizować. Nie mam teraz czasu, powiem wam szczerze, mam jedenaście łącznie wszystkich Xboxów zakupionych, jeden sprzedany, mam dziesięć, dwa idą jeszcze, mam resztę do naprawy i, i po prostu siedzę i, i przy nich teraz cały czas siedzę, tak? Także jak mi pro, moi web deweloperzy znowu robią tam strony, to ja im teraz nie muszę pomagać, to sobie biorę i chcę, chcę ponaprawiać troszeczkę sprzętu R T V.
Yy, ale chciałem, żebyśmy testowali tą aplikację i co będzie potrzeba, to po prostu się dokoduje tutaj. Także aplikacja jest, aplikacja działa. Hmm, wszystko jest bardzo proste tak naprawdę, bo nawet weźmy te wątki tutaj. Tutaj i tutaj możemy zobaczyć gracz wystawiający ofertę. Yy, to jest Piotr F X, tak, tutaj świat to jest B, do kogo się zgłosić, tu możemy zrobić Matylda, teraz zobaczymy, chyba osiemdziesiąt cztery z tego co wiem, poczekajcie, zobaczę, już tutaj sobie sprawdzę, żebyśmy mieli faktyczne dane, tak, osiemdziesiąt cztery, mm, osiemdziesiąt cztery i ona prowadzi wątek, to jest szczegóły oferty, wątek, wątek R K jeden dziewięć zero, tak, czyli jeden dziewięć tam jest po prostu. Yy, I dodaj ofertę, tak, no i mamy już tutaj wątek R K jeden dziewięć, czyli w tym momencie jest tylko, jeszcze możemy sobie, no nie mogę zrobić edycji, właśnie widzicie, bo edycji jeszcze nie zrobiłem, yy, nie mogę sobie zrobić, będę musiał wejść do bazy danych na przykład, ale tutaj jeżeli to jest wątek Arka, to jest tylko Arka jeden dziewięć, żadne inne tam perły nie chodzą, tak, także, yy, także tutaj jest to, także uważajcie jak dopisujecie, bo na razie nie ma edycji, trzeba będzie zrobić wtedy usuń i dopiero dodać na nowo. Ja bym musiał po prostu znaleźć czas i edycję dołożyć, nie? No, tutaj Wam chciałem tylko to pokazać, yy, czyli znowu Piotr F X, świat B, do kogo się zgłosić, Matylda osiemdziesiąt cztery, yy, wątek, wątek tylko dla A, dla osób podnoszących arki, tak? I to jest nic więcej. No i to jest tyle, można sobie łapać plany, można sobie wystawiać i dlatego, dlatego chciałbym, żeby inni też dochodzili z innych gildii, żeby też się dopisywali, no bo wtedy można powiedzieć, że będzie to nam dużo szybciej, dużo łatwiej szło i będzie te, to wszystko na, na F O E nam e, przyjemniejsze, tak to można powiedzieć. Tak, niemniej jednak aplikacja działa, można sobie spokojnie brać i zakładać konta. Ja mogę zakładać konta, Matylda może zakładać konta, tak. Inne osoby mogą też zakładać konto, także wystarczy tylko się zgłaszać i prosić o założenie konta. Ja zawsze zakładam w ten sposób, że twój użytkownik małpa gmail kropka com, hasło jakieś tam przypadkowe, bo to jest na razie beta, tak, tak jest tutaj napisane, to nie jest jeszcze docelowo, to już jest na docelowym serwerze, ale nie jest jeszcze docelowo zrobione, tak jak mówię, nie ma edycji, nie ma jakichś tam innych pierdolitek tam. Także chciałbym, chciałbym, żebyśmy tylko poużywali, podpowiedzieli sobie, co jest najgorszego, co jest lepszego. Wtedy dodam też, robiąc, kodując tam te rzeczy, dodam tutaj linki prawidłowe do, do tego. To akurat wątek jeden dziewięć jest i jest prawidłowy. Wrzutki na jeden dziewięć to jest, aha, przepraszam, no to jest dobra, no to jest, ten też by się przydało zrobić nowy, ten na wrzutki jeden dziewięć, nowe wideo.
Także ten, także pozostałe wideo są ponagrywane chyba z tego co wiem, tak? Tylko ten, ten wątek, albo maratony, albo wątek. Wiem, że jednego brakuje na kanale. No i to jest tyle. Dobra, nie będę nudził więcej. Widzicie, co, co jest zrobione do tej pory, wszystko działa, nie ma żadnych błędów. No i trzeba promować. Pomożecie promować, czy nie pomożecie promować? Bo to jest pytanie. Jak pomożecie, to to się szybko rozrośnie i będzie naprawdę fajnie. Wtedy nie będzie trzeba się martwić, że w gildii o, brakuje planów, co zrobić. A tak to nową osobę zapisujemy do <clears throat> tej aplikacji, ta osoba sobie wystawia, ktoś, kto może pomóc, zgłasza się z tą osobą i w tym momencie jest lepiej, tak? Wymianki nie trzeba tłumaczyć, nic nie trzeba się tutaj tłumaczyć. Jak trzeba, to wideo są u mnie na kanale YouTube. Także dziękuję Wam za spotkanie tym razem. Pozdrawiam i do następnego. Hej.